Hej moi drodzy, witam Was w nowym filmie i zapraszam Was dzisiaj na test nowości od Huda Beauty z kolekcji Love Fest. Przetestujemy sobie zestaw pomadek z tej kolekcji oraz paletkę, ale poza tym stwierdziłam, że chciałabym jeszcze przetestować coś drogeryjnego, a właściwie wrócić do tego produktu po latach. Jest to podkład Eveline Liquid Control. To jest produkt, który kiedyś był bardzo mocno polecany na YouTubie. Był to tak naprawdę hit YouTube'a Beauty i mnóstwo osób go zachwalało. Ja go bardzo lubiłam, bo on miał bardzo ładne wykończenie. Faktycznie dawał efekt bardzo naturalny, efekt baby face, tak jak mamy napisane na opakowaniu. I mam wrażenie, że był to jeden z lżejszych podkładów drogeryjnych na rynku, bo on jest bardzo płynny i dlatego nie za bardzo lubiłam go używać. Jeśli chodzi o wykończenie, przepiękne, on się też ładnie utrzymywał, ale ta konsystencja, ta płynna, lejąca konsystencja była dla mnie kilka lat temu, jak zaczynałam przygodę z makijażem, troszeczkę problematyczna. Teraz już takie podkłady nie sprawiają mi problemu, a wręcz lubię takie płynne konsystencje, lubię podkłady z pipetami. Nie jest to dla mnie po prostu minus, tylko cecha opakowania. Także dzisiaj wrócimy sobie wspólnie do tego podkładu, zobaczymy, jak on będzie na mojej skórze wyglądał. On jest, mam wrażenie, troszeczkę zapomniany przez strefę beauty, a jest to podkład, który w tym momencie powinien być popularny, dlatego że teraz mamy modę na takie bardzo lekkie, bardzo płynne, delikatne konsystencje i takie podkłady na rynku się pojawiają, jest ich coraz więcej, więc może zamiast szukać nowości, to warto wrócić do podkładu sprzed kilku lat i nie płacić za niego jakoś bardzo dużo, bo z tego co pamiętam, ten podkład kosztuje w cenie regularnej około 30 zł, a w promocji ja go kupiłam chyba za niecałe 20. Jeśli chodzi o mój kolor, jest to 011 Natural i jest to jeden z kolorów, który został wypuszczony później, który został dodany, jak gama kolorystyczna została rozszerzona. Na początku tych odcieni było chyba 4 albo 6, później ta gama się powiększyła, no i teraz myślę, że większa ilość osób może po prostu znaleźć dla siebie odcień tego podkładu. Także przechodzimy do rzeczy, napisane, żeby wstrząsnąć, więc sobie ten podkład szejkuję. Najpierw oczywiście pokażę Wam kolor, później przejdziemy sobie do opisu producenta. Jak widzicie, konsystencja jest płynna, bardzo lejąca, delikatna i pod palcami na początku czuć tą wodnistość podkładu, czuć, że ta formuła jest faktycznie taka bardzo wodnista, ale jak już go mocniej zaczynamy rozprowadzać, to on się robi troszkę bardziej kremowy i to jest fajne w tym podkładzie. Pamiętałam, że ta konsystencja jest taka troszeczkę zmieniająca się, że ona się ładnie będzie wtapiała w skórę, no ale przeszkadzało mi, że on był taki płynny, bo wtedy jak zaczynałam przygodę z makijażem, no to jeszcze pewnych rzeczy nie ogarniałam, ten podkład wszędzie mi się po prostu rozlewał, wszystko było ubrudzone, czasem było tak, że miałam białą bluzkę, no i to mi wszystko spływało, zanim jeszcze ten podkład na skórę nałożyłam. Teraz takie formuły nie sprawiają mi problemu, wręcz powiedziałabym, że bardzo je lubię, bo naprawdę wyglądają niesamowicie naturalnie, są lekkie na skórze, komfortowe, po prostu ich nie czuć. I jeśli chodzi o takie podkłady, to do tej pory nie spotkałam się z podkładem, który byłby nietrwały. Więc niby te konsystencje są wodniste, płynne, lekkie, ale jednak zazwyczaj te podkłady są trwałe. Kolor 011 wygląda tak i on ma bardzo ładne tony, bo on jest neutralny, ale jednak ma taki delikatnie ciepły podton.
Więc myślę, że będzie pasował bardzo dużej ilości osób. Nie jest taki super jasny, także moim zdaniem chyba trafiłam, jeśli chodzi o kolor. Tutaj macie swatcha, którego mam już dłużej na dłoni i mam wrażenie, że on minimalnie zoksydował, ale może to nie będzie stricte oksydowanie, tylko po prostu dopasowywanie się do odcienia naszej skóry, bo to ciemnienie jest naprawdę bardzo delikatne, porównując swatcha świeżego i tego, którego mam już przez chwilę, więc może to być raczej cecha produktu, a nie minus, czyli on nie będzie tak mocno oksydował, tylko się troszeczkę dopasuje. Zanim przejdę do aplikacji na skórę, to jeszcze sprawy techniczne. Podkład jest z pipetą, jest to szklane opakowanie. Mamy tutaj 32 ml, więc troszeczkę więcej niż w przypadku standardowego podkładu. A jeśli chodzi o opis producenta, ma być to innowacyjny podkład nowej generacji, dzięki płynnej, nietłustej i niezwykle lekkiej konsystencji zapewnia maksymalnie naturalny efekt drugiej skóry. Doskonale kryje i długotrwale matuje do 24 godzin bez efektu maski. Idealnie wyrównuje koloryt, zapewniając rezultat udoskonalonej cery Baby Face Effect. Aplikowana pipetką satynowa formuła pozwala precyzyjnie kontrolować stopień krycia. I to właśnie pamiętam w przypadku tego podkładu, że on na początku dawał średnie krycie, ale można było go bardzo łatwo zbudować. On się super na siebie nakładał i tej skóry nie obciążał. Podkład nałożę palcami, potem go rozprowadzę gąbeczką i nakładam oczywiście na połowę twarzy. No on jest naprawdę bardzo delikatny, bardzo lekki i płynny. Przez to tego podkładu przy pierwszej warstwie nakłada się naprawdę minimalna ilość i on się super rozprowadza. Mam wrażenie, że podkład od razu pod palcami zaczyna delikatnie zastygać, on się przepięknie wtapia i tak naprawdę gąbeczka no nie byłaby tutaj potrzebna, nie jest to konieczność. I właśnie no zaczyna jakby lekko przystygać, nie czuć tego na skórze, nie ma efektu ściągnięcia, ale pod palcem on się robi taki troszkę plastyczny, troszkę taki plastelinowy, jakby zaczęła się pojawiać taka minimalnie pudrowa warstwa, więc podkład tak naprawdę sam się utrwala, a przy tym jest bardzo lekki. Krycie jak na jedną cienką warstwę jest naprawdę porządne. No jest to efekt baby face. Przepięknie to wygląda, bardzo mi się podoba. To jest wykończenie matowo-naturalne, a nie takie stricte matowe, które często obciąża skórę, no i troszeczkę nam daje efekt maski. Tutaj to wygląda naprawdę bardzo lekko, podkładu nie czuć. On zastyga, ale właśnie czuć to pod palcami. Nie czuć tego na skórze, nie ma efektu ściągnięcia, więc podkład wygląda na ten moment przepięknie. Myślałam, że będę musiała go punktowo dobudować, bo mam troszeczkę zaczerwienień na skórze, ale powiem Wam, że ta jedna warstwa praktycznie ze wszystkim sobie poradziła. Nawet jakieś większe niedoskonałości, które są mocno zaczerwienione, są ładnie przykryte. Może nie na 100%, ale wygląda to na tyle dobrze, że nie chcę już po prostu tego podkładu dokładać. Także tutaj macie stronę bez podkładu, tutaj stronę z podkładem. Może on jest minimalnie dla mnie za jasny, no ale jak wiadomo, troszeczkę bronzera i wszystko się wyrówna. Wzięłam sobie gąbeczkę z Blended i ten podkład teraz doklepuję. To nie jest konieczny krok, bo on i tak wyglądał bardzo jednolicie, bardzo ładnie się rozłożył palcami. No ale już miałam tę gąbeczkę mokrą, przygotowaną na biurku, więc po nią sięgnęłam. Widzę, że ona troszeczkę mi zjadła podkład, także dołożę sobie taką naprawdę minimalną ilość w tym miejscu.
I troszeczkę tutaj. Z budowaniem podkładu nie ma żadnego problemu, on się przepięknie na siebie nałożył, zrobiło się krycie, bo to zaczerwienienie jest praktycznie w 100% zakryte, ale nie ma efektu ciężkości, ta okolica się po prostu nie odcina, nie widać, jakby było tutaj więcej produktu. Także z tym budowaniem pamiętam, że było dobrze i faktycznie tak jest. Także podkład wygląda naprawdę super i powiem Wam, że cieszę się, że się na niego skusiłam. Nie pamiętam, czy ja go kupiłam online, czy stacjonarnie, no ale to po prostu były takie zwykłe zakupy. Kupowałam jakieś produkty kosmetyczne, no i on akurat był w promocji, więc stwierdziłam, że może fajnie by było do niego wrócić. No i to był dobry pomysł, bo podkład wygląda rewelacyjnie. Także przejdę sobie teraz na drugą stronę. Jeśli chodzi o tą stronę, to ja zużyłam naprawdę minimalną ilość tego podkładu, bo wycisnęłam no tak z półtorej pipety, a zostało mi na skórze jeszcze tyle produktu. Więc myślę, że spokojnie to, co mam na dłoni, starczy mi, żeby nałożyć podkład na drugą stronę. No jak widzicie, on jest na początku troszeczkę jaśniejszy, więc się delikatnie wtapia, ale to jest jego plus, bo to nie jest naprawdę ciemnienie, to nie jest oksydowanie, tylko dopasowywanie się. No i jak na początku wyglądał na troszkę za jasny, tak teraz powiem Wam, że wygląda praktycznie idealnie. Poza kamerą nałożyłam sobie korektor i go przypudrowałam i jeśli chodzi o korektor, jest to Eveline Wonder Match w kolorze 15 Natural. Już go denkuję, bardzo dobry korektor, ale niestety z racji tego, że opakowanie jest niedopracowane i zawsze się wylewa, za każdym razem jak go otwieram, to on jest ubrudzony, no to do niego nie wrócę. Już o tym mówiłam, naprawdę dobrej jakości korektor, ale opakowanie do poprawki. Okolice pod oczami przypudrowałam pudrem z Charlotte i jest to wersja 01 Fair, również go denkuję. Nałożyłam go też na strefę T, czyli broda, czoło oraz nos. A na boki twarzy nałożę puder rozświetlający. Jest to Claresa Sugar Powder. Chcę nadać skórze troszeczkę rozświetlenia, troszeczkę satynki, dlatego że ten podkład jednak idzie w stronę matu. No i będzie to wyglądało po prostu bardziej zdrowo. Także Claresa. Jeśli chodzi o ten podkład, no to ja jestem pod wrażeniem. On wygląda po prostu przepięknie, jak druga skóra, a przy tym ma naprawdę bardzo porządne krycie. Dokładałam go tylko tutaj i tutaj, gdzie wcześniej Beauty Blender zjadł mi produkt, a miałam dosyć spore zaczerwienienia, więc sobie troszeczkę dołożyłam i on się bardzo ładnie zbudował i te miejsca nie są obciążone. Podkład sam się delikatnie utrwala, lekko zastyga, więc tak naprawdę nie trzeba go pudrować, ale ja to robię nie tyle po to, żeby go utrwalić, a po to, żeby lekko nadać tej skórze blasku, żeby ją troszeczkę rozświetlić. Ten puder z Claresy jest naprawdę rewelacyjny, no jest bardzo wygładzający, bardzo delikatny. Przepięknie wygładza pory, minimalizuje ich widoczność, no ta skóra wygląda naprawdę rewelacyjnie. Dodatkowo też utrwala, bo jest to puder utrwalający. No i ten słodki zapach, uwielbiam wąchać ten puder, to jest naprawdę coś takiego innego, jeśli chodzi o pudry, bo on pachnie słodko, ale nie słodko syntetycznie, tylko tak bardzo naturalnie, że chciałoby się go zjeść. Więc jakby co polecam. No skóra wygląda po prostu przepięknie. I podkład, i puder, wszystko się ładnie ze sobą zgrało. Poza kamerą dokończę sobie makijaż twarzy i użyję dzisiaj trzech produktów z wyższej półki, bo chciałabym, żeby ten test, ten film był łączony.
Mamy Hudę do przetestowania, mamy Eveline, więc chciałabym troszeczkę droższych produktów użyć i troszeczkę tańszych, także do twarzy będą droższe. Także bronzer NARS Laguna, klasyka gatunku, rozświetlacz również klasyk, Cookies Benefitu oraz mój ostatni ulubieniec, jeśli chodzi o róże prasowane, Benefit Color Peachin. Makijaż twarzy skończony, także przechodzimy sobie do palety Huda Beauty Love Fest. Swatche już zrobiłam wcześniej, zaraz wjedzie Wam przebitka. No i jeśli chodzi o te swatche, to powiem Wam, że bardzo pozytywnie mnie one zaskoczyły, bo paleta sama w sobie wygląda troszkę jak powtórka z rozrywki, jak te poprzednie palety, takie trochę brązowe, trochę ciepławe, lekko fioletowe, ale na swatchach no to wygląda naprawdę bardzo ciekawie. Brązy są ciepłe, ale takie troszeczkę ceglaste, troszkę mają inne tony niż w przypadku tych poprzednich palet. Mamy tutaj bardzo ładny, taki lekko koralowy róż. Wygląda to tak. Mamy fajną taką neutralną brzoskwinię, czyli ten jasny kolor. Myślę, że będzie idealnym załamanie. Błyski również wyglądają super, są bogate, są bardzo masełkowe. Mamy tutaj, mam wrażenie, dwa takie mocniejsze błyski i jeden delikatniejszy, troszkę taki bardziej toper. Jeśli chodzi o pigmentację, no to jest rewelacyjna, bo te swatche to jest jedno przeciągnięcie palcem i ciężko było mi później zmyć cienie z palców, tak to się wszystko wżerało, tak się przyklejało. Także jak zwykle formuła jest super, ja się do tej pory na cieniach Hudy jeszcze nie zawiodłam, zawsze mi się dobrze sprawdzały. Cienie są bardzo kremowe, przyjemne, są wprasowane w paletę, więc się nie pylą, nie sypią, ale od razu oddają bardzo mocny pigment. Także przechodzimy sobie od razu do rzeczy, zmalujmy coś, zróbmy jakiś makijaż. No i myślę, że pójdę właśnie w ten koral, pójdę w ten jasny, lekko brzoskwiniowy cień i na sam zewnętrzny kącik nałożę może ten brąz, później może to przyciemnię. Nie wiem jeszcze, czy dam błysk, bo bardzo interesują mnie tematy. One mają naprawdę ciekawe kolory. Zobaczymy, wyjdzie w praniu. Zwykle moją bazą jest dzisiaj korektor. Jest to ten sam korektor, który nakładałam pod oczy, czyli Eveline Wonder Match. Zmatowiłam łuk brwiowy pudrem. Tutaj nic nie nakładałam, tylko po prostu korektor na mokro, ale wiadomo, że on już troszeczkę zastygł. Zaczynam od tego brązu i jak mówiłam, będę go nakładać w zewnętrzny kącik. Na razie cienie się w ogóle nie sypią, więc nie będę strzepywać nadmiaru z pędzla, tylko od razu przykładam do powieki. No i jak widzicie, ten pigment jest po prostu fenomenalny. Tutaj nie można się do niczego przyczepić. Jeśli chodzi o cienie Hudy, to są zwolennicy, są przeciwnicy. Niektórzy widzą jakieś tam minusy w tych cieniach, ale powiem Wam, że co do pigmentu, to naprawdę nie można powiedzieć, że coś tu jest nie tak, bo on jest bardzo ładny, bardzo głęboki i równomierny i cienie wyglądają no praktycznie tak samo na powiece jak w palecie, więc one nie są przekłamane. No zobaczcie, jak to wygląda. No stuprocentowe krycie. Także teraz delikatnie blenduję ten cień do góry tym samym pędzlem, żeby łatwiej mi było go połączyć z cieniem, który dam w załamanie i troszeczkę już rozblenduję go sobie na środku, żeby się łatwiej połączył z cieniem, który dam dalej.
Praca z tymi cieniami jest tak naprawdę bezproblemowa. Testowałam różne palety Hudy, miałam ich kiedyś bardzo dużo, kiedyś w ogóle można powiedzieć, że kolekcjonowałam te palety. Później mi się zmieniło, no bo nie miałam jak używać aż tak dużej ilości palet, więc troszeczkę zmniejszyłam swoją kolekcję, ale nadal twierdzę, że cienie Hudy są jednymi z lepszych, jeśli chodzi o perfumerię. Przejdziemy sobie teraz do tego przepięknego koralu i również nałożę go płaskim pędzelkiem. Nałożę go od środka do wewnętrznej części powieki. Na sam wewnętrzny kącik myślę, że nałożę jakiś błysk, ale reszta makijażu chyba będzie matowa, bo te maty mi się naprawdę bardzo podobają i takie kolory uwielbiam. Ja w ogóle bardzo się lubię i w brzoskwiniach, i właśnie w takich fajnych, ciepłych koralach. No to są moje kolory, zdecydowanie. No i powiem Wam, że ten brąz bardzo ładnie wygląda w połączeniu z tym koralem. Ogólnie się bardzo dobrze połączyły, ale też pasują do siebie kolorystycznie. Także chyba jednak zostawię ten makijaż w matach. Cień koralowy nałożyłam na pędzel tylko raz, nie dokładałam już później produktu. No i jak widzicie, pigmentacja jest stuprocentowa. Wygląda to bardzo dobrze, także delikatnie, czystą stroną pędzelka ciągnę sobie ten cień do góry i troszeczkę wchodzę na brąz. Ale myślę, że zaraz jeszcze wrócę z tym brązem, żeby zrobić takie bardzo płynne przejście. No naprawdę bezproblemowa praca. Kilka ruchów i mamy gotową powiekę. Przejdę sobie teraz do tego najjaśniejszego cienia i zrobię nim załamanie. Jak mówiłam na początku, nie ściągam nadmiaru cienia z pędzla i one się pod okiem nie sypią. One po prostu się bardzo ładnie łapią do powieki. Chociaż ta powieka tak naprawdę jest sucha, to one się super przyklejają, łączą się bez zarzutu. Niestety rozładował mi się aparat, ale jak go podłączyłam, to zrobiłam sobie drugie oko. No i powiem Wam, że efekt końcowy jest naprawdę świetny. Jest to co prawda cały matowy makijaż, więc nie powiem Wam do końca, jak to jest z błyskami. Mogę Wam tylko powiedzieć, że błysk, który nałożyłam w wewnętrznym kąciku, przykleił się bez żadnej bazy, nie osypał się i wygląda przepięknie. Myślę, że pozostałe błyski też będą super. Co do matów, to jestem zachwycona. Paleta niby na pierwszy rzut oka to jest taka właśnie powtórka z rozrywki, ale nie, nic bardziej mylnego. Te kolory są jednak inne, mają inne podtony, są mocno ciepłe, ale nie są pomarańczowe. Naprawdę bardzo mi się podoba ten makijaż, bardzo mi się podoba to, co osiągnęłam tymi cieniami. I co prawda nie użyłam tych dwóch najcieplejszych kolorów, tylko pozostałych czterech, bo zrobiłam jeszcze tym ciemnym kreskę, ale myślę, że te dwa w połączeniu z jakimś neutralnym brązem również nie będą zbyt pomarańczowe, no i będą wyglądały po prostu ładnie, bo ja nie lubię takich stricte mocno ciepłych makijaży, ale lubię, jak one są na pograniczu, więc myślę, że tych cieni również będę używać. No jak mówiłam, co do błysków, nałożyłam ten i wygląda przepięknie. Także dokończę z Wami tą stronę. Zatrzymaliśmy się na załamaniu. Załamanie już rozblendowałam i nie mam tutaj żadnych zarzutów. Wygląda to bardzo ładnie. Cień się rozciągnął, rozchmurkował i super połączył z tymi dwoma cieniami na powiece. Także teraz przejdę sobie do najciemniejszego cienia i do kreski.
No i po prostu przyciemnię delikatnie linię rzęs. Ten cień jest naprawdę bardzo ciemny. To nie jest oczywiście czarny, to jest taki, powiedziałabym, troszkę śliwkowy brąz, ale fajne jest to, że on na swatchu nie wygląda na brudny, tylko na taki intensywny, właśnie śliwkowy brąz, tak bym go nazwała. Więc podoba mi się. Myślę, że do przyciemnienia zewnętrznego kącika on również by się fajnie sprawdził. Kilka ruchów i mamy delikatne przyciemnienie linii rzęs, delikatną, rozmytą kreseczkę. Teraz przejdziemy do błysków. Biorę sobie malutki pędzelek z Boho Beauty i jest to kolekcja z Komunikatywnie K12. Rewelacyjny pędzel do nakładania błyszczących cieni w kąciku. No i jak mówiłam, na sucho, bez żadnej bazy ten cień nakładam i on się perfekcyjnie przykleja. No nie ma kompletnie żadnego osypu. Co prawda ten pędzelek jest malutki, więc za dużo tego produktu się nie nakłada. No ale wiecie, takie cienie, no różnie z nimi bywa. Czasem się przykleją, czasem nie. Ten się przykleja bez problemu i daje efekt wow. To jest fiolet, ale taki bardziej różowy, różany, troszeczkę jakby mroźny. Naprawdę bardzo mi się on podoba, no i od razu zmienia charakter tego makijażu z takiego stricte jesiennego na coś innego. No jednak ten błyszczący kącik, no robi robotę. Muszę przyznać, że fajnie to wygląda. Makijaż oczu skończony. Na dolną powiekę dałam ten brąz, który nakładałam wcześniej w zewnętrznym kąciku, tak żeby ładnie się to połączyło. I później rozblendowałam go tym jasnym. No i tak to wygląda. Bardzo mi się podoba ten efekt. Jest to makijaż jesienny, są to kolory jesienne, ale właśnie no ten fioletowy twist to jest coś bardzo ciekawego, jeśli chodzi o wewnętrzny kącik. Naprawdę ten makijaż wygląda moim zdaniem super. Jeśli chodzi o samą paletę, cena 155 zł, także taka standardowa. Mamy fajne, dosyć spore lusterko. Gramatura tych cieni jest dosyć mała i to mnie zaczęło zastanawiać. Tutaj mamy 7,02 grama, bo wydaje mi się, że poprzednie palety pod kątem gramatury były większe, były cięższe, tak to nazwijmy. No a tutaj mamy tylko 7 gramów. Wiecie, no cieni też nie używamy jakoś bardzo dużo, no ale jednak warto jest podkreślić, że w przypadku tych 9 cieni łącznie mamy tutaj 7 gramów. Przechodzimy sobie teraz do zestawu pomadek od Huda Beauty z kolekcji Love Fest. Mamy tutaj dwie pomadki Liquid Matte oraz dwa balsamy Silk Balm w wersji Minis. No i możemy sobie to w ten sposób podzielić. Mamy tutaj po dwa produkty, dwie różne jakby wersje kolorystyczne. Tu wygląda to tak i jak widzicie, mamy tutaj tak naprawdę dwa zestawy, balsam plus pomadka w tym samym odcieniu, czyli odcienie pomarańczowe i odcienie bardziej wiśniowe. Zaraz oczywiście zrobię Wam swatche. Zestaw kosztuje 165 zł. Myślę, że jak za 4 produkty jest ok, bo co prawda te opakowania są małe, ale gramatury, patrząc na pełnowymiarowe pomadki czy balsamy Silk Balm, są dosyć spore. Także tutaj myślę, że naprawdę się opłaca, tym bardziej, że niedługo Black Friday i będą fajne rabaty w Sephorze, więc może warto będzie na ten zestaw zerknąć. Swatche wyglądają tak i najpierw mamy zestaw kolorystyczny bardziej pomarańczowy, pomadka Hot Hippie oraz balsam Toasted.
A dalej mamy coś wiśniowego, czyli pomadka Boho Babe oraz balsam Burning Cherry. Jeśli chodzi o ten drugi zestaw, to mam wrażenie, że pomadka jest typowo wiśniowym odcieniem, a balsam jest troszkę bardziej fioletowy, bardziej wpadający w śliwkę. Ale to nie zmienia faktu, że bardzo mi się te kolory podobają. Myślę, że idealne dla jesieniary. I bardzo mocno zaskoczyło mnie, że te balsamy Silk Balm są tak mocno napigmentowane, że to są tak mocne kolory, bo myślałam, że to będą, wiecie, takie zwykłe balsamiki z delikatnym kolorkiem, a one faktycznie mają pigment. Jeśli chodzi o pomadki matowe Hudy, to są trwałe, są lekkie, wodniste, a przy tym dobrze napigmentowane. Mam kilka takich mniejszych pomadek, no i bardzo je lubię. Jest to faktycznie fajna formuła. Dzisiaj nie będę używać pomadek, bo makijaż oczu jest zbyt mocny, a te kolory są naprawdę bardzo nasycone. Więc dzisiaj przetestuję balsamy, a pomadki pokażę Wam w innym filmie. Jeśli chodzi o balsamy, to myślę, że zacznę od kolorku Burning Cherry, dlatego że chcę zostać w tym kolorze bardziej pomarańczowym. W ogóle te balsamy przepięknie pachną, to jest zapach słodkich, takich wiśniowych cukierków, ale to nie jest zapach syntetyczny, tylko taki bardzo naturalny, także tutaj duży plus. No i zobaczmy. Te balsamy są naprawdę napigmentowane. Niby na swatchach na stronie Sephory było widać, że te balsamy są dosyć mocno napigmentowane, mają mocny kolor, ale myślałam, że to jest troszkę naciągane, bo mam te Silk Balmy, na przykład ten z kolekcji Rose Quartz i on jest taki bardzo delikatny, z takim lekko różowym poblaskiem. Mam chłodzący i rozgrzewający, no ale to są błyszczyki bardziej transparentne i po prostu ten Silk Balm właśnie z tym mi się kojarzył. A tutaj wyszło na to, że są to naprawdę intensywne błyszczyki z mocnym kolorem. I powiem Wam, że ten taki śliwkowy odcień nawet mi się podoba. Ja nie do końca się czuję w tak mocnych kolorach, ale przez to, że nie jest to produkt w 100% kryjący, bo jest to błyszczyk, jest taki lekko prześwitujący na ustach i daje blask, to mam wrażenie, że te usta wyglądają lekko, no i fajnie się w ogóle połączyły kolorystycznie z wewnętrznym kącikiem. Także ten odcień mi się bardzo podoba. Drugi odcień Silk Balm, czyli Toasted, wygląda tak, no i powiem Wam, że ja jestem kupiona. Przepiękny kolor i już wiem, dlaczego ta paletka kojarzyła mi się z jesienią. Dlatego, że te kolory takie lekko pomarańczowe, zgaszone pomarańcze, kojarzą mi się z kolorem dyniowym. I ten błyszczyk to jest właśnie nasycona dynia, to nie jest taki stricte pomarańczowy kolor, tylko powiedziałabym, że czerwień dyniowa, coś w tym stylu, bardzo mi się on podoba. Przez to, że jest to błyszczyk, to cały czas myślę o tym, że on mi zaraz przejdzie na zęby, także troszeczkę odcisnę sobie nadmiar tego produktu, tak jak zrobiłam w przypadku tego poprzedniego koloru. I myślę, że teraz będzie ok. On jest teraz troszkę mniej nasycony, mniej błyszczący, bo jak nałożyłam go więcej, to wyglądał jak lakier. Teraz jest troszkę bardziej stonowany, ale myślę, że i tak wygląda po prostu przepięknie. Także jeśli chodzi o odcień Toasted, jest to idealny jesienny kolor. Ja bardzo lubię Silk Balmy od Hudy, bo one mają fajną konsystencję, nie są super lepkie, a ładnie usta otulają i nawilżają. Dodatkowo jeśli chodzi o te dwa produkty, no to to są kolory dosyć intensywne jak na te Silk Balmy. Ładnie wyglądają, nie będą się jakoś super utrzymywać na ustach, ale i tak myślę, że ten zestaw czterech produktów, dwie pomadki matowe i dwa błyszczyki jak najbardziej wart uwagi.
Przechodząc do podsumowania paletki, moim zdaniem naprawdę jest fajna. Jest to pozytywne zaskoczenie, bo na początku jak ją zobaczyłam, to myślałam, że jest to coś podobnego jak poprzednie palety, że jest to po prostu na jedno kopyto, a okazało się, że kolory na swatchach już pokazały swój potencjał, fajnie się wybiły, a na oczach to już w ogóle zrobiły robotę, mega mi się podoba ten makijaż. Tak się teraz zastanawiam, ale wydaje mi się, że jeżeli chodzi o wszystkie dziewiątki od Hudy, które testowałam, to ta wypada jako jedna z ładniejszych pod kątem kolorów. Naprawdę te kolory zrobiły na mnie bardzo pozytywne wrażenie. Bardzo mi się podoba to, co widzę. Dajcie znać w komentarzach, czy Wam się podoba mój dzisiejszy makijaż. Moim zdaniem, jeżeli podobają Wam się odcienie, paletka jak najbardziej warta uwagi, najwyższa jakość. Podsumowania został mi jeszcze podkład Eveline Liquid Control. No i powiem Wam krótko i na temat. Przepięknie on wygląda na skórze. Mam go już ze 2 godziny, bo musiałam niestety robić przerwy od nagrywania, musiałam podładować troszkę aparat. No i on cały czas wygląda, jakby był nałożony przed chwilą, wygląda świeżo, ma super fajne krycie, a przy tym wygląda lekko, nie powchodził w ogóle w załamania. On się jakby sam utrwala, troszeczkę zastyga, ale nie czuć tego zastygania, nie ściąga skóry. Jest taki, wiecie, bardzo komfortowy, lekki, a zarazem naprawdę porządnie kryjący. Ładnie ten koloryt wyrównał, ładnie mi pozakrywał niedoskonałości. Co do wykończenia, to podkład jak zaczyna zastygać, idzie delikatnie w stronę matu, ale jest to bardzo ładny, naturalny mat. Nie wygląda to sucho, nie wygląda to ciężko, nie ma efektu maski, także podkład jak najbardziej wart uwagi. Podkład delikatnie ciemnieje, ale myślę, że jest to bardziej dopasowywanie się do skóry niż stricte oksydowanie. Wygląda naprawdę super, jest bardzo lekki, jest to produkt wodnisty, więc na skórze jest bardzo komfortowy. Jeżeli się zastanawialiście, czy go przetestować, albo może kiedyś go testowaliście i mielibyście ochotę do niego wrócić, no to myślę, że naprawdę warto. Jest to moim zdaniem po prostu świetny drogeryjny podkład w bardzo dobrej cenie. Jeżeli ten filmik Wam się spodobał i miło spędziliście ze mną czas, zostawcie kciuka do góry, będzie mi bardzo, bardzo miło. Dajcie znać w komentarzach, czy znacie podkład od Eveline Liquid Control i co na jego temat sądzicie. I dajcie też znać, czy może testowaliście coś z nowej kolekcji Huda Beauty Love Fest. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to oczywiście zachęcam, żeby być ze mną na bieżąco i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!